No, akwarium nareszcie wygląda tak. Wodospad nareszcie się sypie. Zrobiłem teraz, przerobiłem całkowicie, jest na powietrze, bo na pompkę od wody mi się zapychało tam ciągle ten zbiornik, a to coś wpadło, no nie było to funkcjonalne. Tu też miałem problemy, po prostu chciałem, żeby duży pojemnik zrobić, ten co z tyłu jest na to powietrze, nie proponuję, bo wtedy jest za dużo wody i po-, i za mało pęcherzy i nie podnosi do góry. Tam jest dwa centymetry na sześć teraz bodajże, jak dobrze pamiętam. I są dwa na dwa wężyki i na dwa te kółeczka, które dają powietrze, nie? Te bąbelki. No i tak to nie leciało elegancko, leciało to, no tak, że leciało, no. Dzisiaj zakupiłem najnowszy, największy brzęczyk na czterysta yy, litrów na godzinę, tam jest napisane. Nie wiem, co to oznacza, bo to powinno być jakoś w miligramach powietrza czy coś, mi się wydaje. No dobra, mniejsza z tym. Największy jaki był w sklepie, jest ustawiony na maksa, dmucha. Wydaje mi się, że jakbym zrobił mniejszy przekrój, który wypuszcza powietrze razem z tym piaskiem z tyłu tam w tym zbiorniku, to wydaje mi się, że nie trzeba byłoby takiej mocnej pompki, ale to, to jest tylko prawdopodobieństwo. Trzeba by to sprawdzić, a nie mam ochoty, <laughs> bo się sypie. No tak, jeszcze ten piasek biały teraz wywalę, bo kupiłem inny piasek. Kupiłem fajny, który spada szybko na dół. Tu mi trochę syfu pływa, także nie myślcie, że to jest ten piasek. Ale miałem taki, że sypało mi dosłownie wszędzie, tutaj do przodu. W ogóle się nie krępował. Jak mu woda pasowała, tak leciał. No i ten jest krystalicznie biały, a ten jest takim syfem trochę jakby. Także jego całego usunę i zrobię tutaj właśnie taką warstwę cieniutką. I tu delikatnie tam, że niby tutaj woda spływa, nie? I sobie leci tym strumykiem. Tu też jest ta rzeczka niby, nie? Tak, drzewo. Fajną roślinkę, to jest zarąbista roślinka, tak jak wcześniej pokazywałem na tych drzewach. Tylko że wtedy nie miałem patentu, jak ją zaczepić do tego korzenia. Znaczy to nie jest korzeń, to jest sztuczne tworzywo. Nie miałem patentu. Teraz wymyśliłem gąbkę, umocowałem ją i powkładałem tamtą roślinkę. No i teraz czas, by się to wszystko ukorzeniło. Już wychodzi na wierzch. Tutaj miałem jeszcze piękny, zieloniutki trawnik wsadzony.
No ale co? Jak się ma już ryby, to się nie utrzyma. Także proponuję robić sobie kształt swojego akwarium taki, jak macie wymarzony. Jak już wszystko się ukorzeni, dopiero puszczać ryby. To jest katastrofa, ile ja już pieniędzy wydałem na te rośliny, na ten trawnik, który tu próbuję ciągle. No i czekam w sklepie, teraz jeszcze mam inną metodę tego wsadzania, wyczaiłem. Także zobaczymy. Może, może się uda. Wodospadzik tak. Zainteresowanych, jak y, chcą mieć taki wodospadzik, to ja chętnie wytłumaczę, jak to wszystko funkcjonuje, ponieważ sam, zanim doszłem do tego, się oszukałem, jak nie wiem co. Prób i błędów było tysiące. Moja żona aż była zdziwiona, że ja jeszcze mam na to siłę i po prostu mam ochotę, bo ten wodospad, żeby nie skłamać, robię go chyba, zaraz, Wiktor miał miesiąc, to ja go robię jakieś dziewięć osiem miesięcy. To było w różnych momentach, jak zobaczycie moje poprzednie filmiki, to on był tu na środku, taka kupa bezsensowna, no ale mniejsza z tym. Jest jak jest, jest zajebiście. Roślinki mi tutaj zaczynają odżywać, bo też miałem problem z glonami. No i co? Mówcie, jak wam się podoba. Ostatnio wsadziłem grzałkę, bo byłem sceptyczny do niej, bo zawsze była temperatura. Nagle miałem dwadzieścia dwa temperaturę, więc mówię, nie no, za zimno. Wszystkie rośliny mi padną. Teraz mam dwadzieścia sześć, bo ustawiłem na dwadzieścia pięć. Widzę, że trochę jeszcze trzeba ją zmniejszyć. No, nie jest źle. Bąbelki mi tryskają. Tam założyłem taką końcówkę z regulatorem na górze, ile ma tego powietrza wchodzić. No i mi na powietrze. Po co mi brzęczyk? Brzęczyk mam wykorzystany do wodospadu. Wtedy akwarium wygląda zajebiście.